Przygotowując się do dzisiejszego odcinka i szukając roślin w centrum ogrodniczym, wyjątkowo nie kierowałam się wzrokiem, tylko węchem, bo ten odcinek będzie o tym, jak stworzyć wczesną wiosną pachnący balkon lub taras. Zapraszam! Rośliny, które sadzimy w donicach, mogą być bowiem nie tylko piękne, ale też cudownie pachnące. I tych roślin jest całkiem sporo. Wystarczy przejść się po sklepie z roślinami między półkami i kierować się nosem, a nie tym, co widzimy. Czasami nawet niewielkie, wręcz niepozorne kwiaty potrafią zachwycić swoim zapachem. Niektóre okazy pachną tak intensywnie, że czujemy je już z daleka. Tak na przykład jest z hiacyntami. Uprawiane w domu pachną czasami nawet zbyt intensywnie i musimy je wynieść z pokoju, w którym śpimy. Ale w ogrodzie lub na balkonie już takiego problemu nie ma. Tu zapach hiacyntów jest bardzo przyjemny. A cieszyć możemy się nimi od marca do końca kwietnia. Najpierw możemy nabywać podpędzone cebulki różnokolorowych hiacyntów w sklepach lub samodzielnie pędzić te rośliny, jeżeli posadziliśmy je w ogrodzie lub w donicach jesienią. Potem hiacynty zaczynają kwitnąć w naszych ogrodach, na rabatach. Jeżeli aura dopisuje, czyli nie jest ani zbyt zimno, a przede wszystkim jeżeli nie jest zbyt gorąco, możemy cieszyć się pięknem i zapachem hiacyntów przez mniej więcej 2-3 tygodnie. Wystarczy jedna roślina umieszczona na przykład w ozdobnym koszyczku, żebyśmy poczuli wspaniały zapach tych roślin. Jeżeli przygotowaliśmy wcześniej kompozycję, przykładowo z bratków i żonkili, to do nich możemy dosadzić hiacynta, żeby donica była nie tylko kolorowa, ale też pachnąca. W tej mojej skrzynce balkonowej rósł zresztą hiacynt już wcześniej, ale przekwitł jako pierwszy. Dosadzę więc tu kolejnego. Cebulę hiacynta zakupioną w sklepie sadzimy na tej samej głębokości, na jakiej rosła do tej pory w doniczce przemysłowej. Powinna ona lekko wystawać nad powierzchnię ziemi. Nie trzeba jej więc wkopywać głęboko. Potem po przekwitnięciu wszystkie rośliny cebulowe, jeżeli mamy taką możliwość, możemy przesadzić na rabatę kwiatową lub do innej przemysłowej donicy, żeby cieszyć się ich kwitnieniem również w kolejnym roku. Żółte, drobnokwiatowe narcyzy w odmianie Tete-a-Tet, które często nazywamy miniaturowymi żonkilami, nie należą do kwiatów pachnących. Ale są narcyzy, które odznaczają się bardzo intensywną wonią i które w sklepach często nazywane są po prostu narcyzami pachnącymi. To przykład takich kwiatów. Przez zabiegi producentów mają one w tej chwili karłową, niską formę. Kwitną praktycznie przy cebulce, ale z czasem na pewno wydłużą się ich łodygi. Stworzę razem z nimi kolorową kompozycję kwitnących roślin wiosennych, która będzie miała zapach tych maleńkich narcyzów. Dwie cebulki wystarczą, żeby raczyć się ich przyjemnym zapachem na tarasie lub balkonie. Do nich dołączą wesołe żółte narcyzy, o których już wspominałam w odmianie Tete-a-Tet oraz białe niezapominajki. Teraz w sklepach można nabyć śliczne sadzonki tych roślin o delikatnych kwiatach nie tylko w tradycyjnym niebieskim kolorze, ale także w kolorze różowym i białym.
Do białej drewnianej skrzynki trafi także bratek drobnokwiatowy o żółtym zabarwieniu płatków i bratek wielkokwiatowy o znacznie większych płatkach w kolorze żółto-fioletowym. Znajdzie się miejsce także dla śnieżno-białego bratka. Te rośliny mają kwiaty we wszystkich kolorach tęczy. W zależności od tego, jaki kolor wybierzemy, możemy dopasować je niemal do każdej kompozycji z radośnie kwitnących roślin zwiastujących wiosnę. Ostatnia sadzonka żółtego bratka trafi jeszcze na front doniczki i gotowe. Delikatna, biało-żółta, pachnąca dekoracja roślinna może trafić na swoje miejsce docelowe. Z czasem bratki pięknie się rozrosną i zajmą miejsce szybciej przekwitających narcyzów. Goździki to kolejne pachnące rośliny, które doskonale sprawdzą się na naszych balkonach i tarasach. Ich kwiaty występują w przeróżnych kolorach. I tu uwaga, nie wszystkie pachną. Zatem jeżeli chcemy mieć pachnące goździki, to warto wybierając je w sklepie powąchać każdą sadzonkę. Najczęściej pachną goździki w kolorze białym. Nie mają one tak intensywnego zapachu jak hiacynty, więc sadzonka umieszczona w ozdobnej osłonce lub koszyczku może być postawiona także w pomieszczeniu. Ale rośliny te dłużej się utrzymają i dłużej będą kwitły na dworze. Warto więc znaleźć dla nich miejsce na balkonie lub tarasie. Moje dwie sadzonki goździków o białych, pachnących kwiatach trafią do wysokiej białej donicy. Nie będę musiała się zanadto schylać, żeby je powąchać. Elementem przewieszającym się będzie mój ulubiony bluszcz o biało obrzeżonych liściach. I dołączy jeszcze do nich roślina o wzniesionym pokroju w postaci rozmarynu. Nie możemy bowiem zapominać, że zioła należą do najbardziej aromatycznych roślin, jakie istnieją. Z tym, że żeby poczuć ich aromat, trzeba je delikatnie potrzeć. Zapach wydzielają ich liście przy nawet najmniejszym dotyku. Zatem kwiaty goździków będą sprawiały przyjemność swoim zapachem nieustannie, a rozmaryn na zawołanie, gdy tylko potrzemy jego gałązki. Cudownie pachnące mogą być też bratki i pierwiosnki, ale wybierając je w sklepie ogrodniczym, także musimy je wąchać, ponieważ niektóre pachną intensywnie, inne delikatnie, a jeszcze inne wcale. Najbardziej popularne są pierwiosnki bezłodygowe. Ja akurat zdobyłam sadzonkę o różowo-białych płatkach, która rozsiewa bardzo delikatny i przyjemny zapach. Często pachną primule o pastelowych kolorach, a także te, które są w kolorze żółtym. Ale nie ma reguły, trzeba tu kierować się nosem. Spośród wszystkich prymulek najpiękniejszy zapach ma chyba pierwiosnek wyniosły, o żółto-pomarańczowych kwiatach. Pachnie niemal tak intensywnie jak hiacynt, z tym, że zapach ten nie jest w żadnej mierze duszący, ale słodki i bardzo przyjemny. Czują to pszczoły i inne owady zapylające, które w pierwszej kolejności odwiedzają kwiaty tej byliny. Jeżeli uda nam się zdobyć tę roślinę do balkonowej lub tarasowej donicy, warto pamiętać, że jest ona wieloletnia. Może nam towarzyszyć w pojemniku lub przesadzona na rabatę przez wiele lat.
Kolorowe, wesołe bratki swoim zapachem może nie wyróżniają się aż tak bardzo, ale w ich przypadku należy wziąć pod uwagę jeszcze jedną zaletę tych roślin. Otóż kwiaty bratków są jadalne. Można je dodawać na przykład do sałatek lub deserów. I tam delikatny aromat płatków na pewno wzbogaci i urozmaici potrawę. I na tym kończymy ten pachnący odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.